Hej moi drodzy, zapraszam Was na kolejny odcinek Game Newsa. Dzisiaj będzie m.in. o tym, że za sterami Marvel's Wolverine, tej gry, która ma właśnie powstać, będzie scenarzysta Spec Ops The Line. Będzie trochę informacji oczywiście o Bloober Team, tworzącym prawdopodobnie Silent Hilla 2. Również coś opowiem o nagrodach, które zyskało The Medium na Digital Dragons. Również coś opowiem również o The Last of Us wersji remake, bo jednak to nie jest takie prawdopodobne, jak myśleliśmy. No i zakończę taką dosyć specyficzną grą, o której po prostu nie mogę nie powiedzieć. Także już zaczynamy i życzę Wam miłego oglądania. Lecz jednak zaczniemy sobie od kącika PlayStation, bo tutaj też mamy trochę fajnych informacji, które do nas doszły. Między innymi to, że God of War Ragnarok ma mieć mnóstwo opcji dostępności, co sprawi, że ta gra będzie grywalna praktycznie dla każdego, bo wszystko będzie można było dostosować. Będzie też coś o prawdopodobnym launcherze, jaki ma przygotowywać Sony w wersji na PC. Będzie też o Ubisoft Plus, który ma trafić na PlayStation Plus. Jednak sobie zaczniemy od informacji związanej z God of War'em. Sony zapewniło, że nadchodzący God of War Ragnarok będzie mógł zagrać każdy. Pomogą w tym liczne konfigurowalne opcje dostępności. Informacji na ich temat firma podzieliła się we wpisie opublikowanym na PlayStation. Z okazji Światowego Dnia Dostępności. God of War Ragnarok ma być grą przystępną dla każdego gracza. Wszystko za sprawą ponad 60 opcji dostępności, które pozwolą na dogłębną konfigurację produkcji. Nowy tytuł będzie oferował wszystkie możliwości znane z poprzedniej odsłony oraz wiele nowych rozwiązań. Tyczą się one zarówno grafiki, jak i interfejsu, sterowania oraz rozgrywki. Dostaniecie do swoich potrzeb m.in. wyświetlane napisy, gdzie będzie można było wybrać ich rozmiar, kolor, tło oraz rozmycie. Napisy będą też prezentować zarówno dialogi, jak i dźwięk. Będziecie w stanie włączyć wskaźnik pokazujący, z której strony dobiegają do nas ważne wiadomości dźwiękowe. Będzie można też dostosować rozmiar wszystkich napisów oraz ikon, interfejsu. Także w skrócie mówiąc, praktycznie wszystko będzie można dostosować w tej produkcji. I to tylko niektóre z opcji, które trafią do finalnej wersji gry. Dokładny opis wybranych spośród nich znajdziecie w opisie dzisiejszego filmu, opis w opisie. Ale polecam do zerkania tam, bo zawsze tam coś dla Was ciekawego staram się wrzucać. Z czasem firma podzieli się informacjami na temat reszty nowości. Gracze będą mogli dostosować także interfejs, kamerę, asystę celowania oraz wiele innych elementów produkcji.
Jak rozwiązania te działają w rzeczywistości? Przekonamy się po premierze, która nastąpi jeszcze w tym roku. God of War Ragnarok zadebiutuje na konsolach PlayStation 4 oraz PlayStation 5. Ta gra trafi do większej grupy odbiorców, bo w sumie jest to kierunek, w którym powinny iść wszystkie gry, żeby celować też do osób niepełnosprawnych, żeby ich nie wykluczać. No ale tutaj jestem też ciekaw, czy na przykład dzięki temu, że launcher, który ma prawdopodobnie trafić od PlayStation na PC, też będzie miał jakieś opcje dostępności, wiecie, narzucone z góry na wszystkie te produkcje od tego studia. No zobaczymy. Sony nie przestaje interesować się komputerami osobistymi. Na stronie firmy pojawiła się oferta pracy dla dyrektora do spraw zarządzania produktem, którego zakres obowiązków całkowicie związany jest z PC. Tym, co zdecydowanie najbardziej wbija się z treści ogłoszenia, jest to to, że poszukiwany dyrektor będzie zajmować się m.in. integracją platformy PlayStation Network z PC. Takie stwierdzenie bardzo mocno sugeruje, że w niedalekiej przyszłości możemy spodziewać się PlayStation Network w wersji na PC, bądź jakiegoś odpowiednika tej platformy na komputery osobiste. Powyższa informacja aktualnie nie wywołuje już takiego efektu wow. PC-owych portów doczekało się kilka ekskluzywnych tytułów Sony, w tym Horizon Zero Dawn, God of War czy Days Gone. Z kolei w przyszłym miesiącu możemy spodziewać się kolejnego hitu PlayStation na PC, Uncharted Legacy of Thieves Collection. Nie jest to również pierwszy raz, kiedy Sony szuka kogoś, kto mógłby zająć stanowisko związane z działem PC. W kwietniu w tym roku firma szukała lidera do spraw rozwoju działu PC-owego. No i teraz właśnie pytanie, czy ta dwutorowość jest po prostu tymczasowa, czy to faktycznie ma jakiś większy, głębszy kontekst? Według mnie jest to tylko tymczasowe, że te gry i tak już wychodzą w wersji na PC, a i tak będą one potem w tym launcherze już dostępne. Tylko też jestem ciekaw, czy ten launcher może jakoś odgórnie już narzucać, że opcję sterowania będzie zmieniał na dostosowane do PC. No nie wiem, no zobaczymy w każdym razie. Natomiast jeżeli już mowa o PlayStation Network, to też nie mogę nie wspomnieć o tym, że Ubisoft Plus ma trafić na PlayStation Plus. Już jakiś czas temu sieć obiegły wiarygodne, zdawałoby się, pogłoski na temat dołączenia gier Ubisoftu do oferty usługi Game Pass. Szybko jej jednak sprostowano, ale okazuje się, że francuski wydawca rzeczywiście doda swoje tytuły do subskrypcji, tyle że nie Microsoftu i nie wszystkie. W nowym ogłoszeniu potwierdzono, że Ubisoft Plus trafi na konsolę PlayStation i Xbox w przyszłości. Na razie zapowiedziano, że 24 maja, a w Europie 23 czerwca zostanie udostępniona nowa usługa w ramach subskrypcji PlayStation Plus, Ubisoft Plus Classic.
Nazwa może być nieco myląca, bo na liście nie ma prawdziwych, klasycznych tytułów od tego studia. Ubisoft Plus Classic pozwoli sprawdzić wybór popularnych gier, wliczając w to bestsellery pokroju Assassin's Creed Valhalla, Tom Clancy The Division oraz Far Cry 4. Na starcie abonamenci otrzymają 27 gier, a do końca roku liczba ta zwiększy się do 50 produkcji. Ubisoft Plus Classic dostępny będzie w ramach subskrypcji PlayStation Plus w wariantach Extra oraz Premium. No i oczywiście te warianty są jedne z tych najdroższych, które ta subskrypcja ma oferować. No ale cóż, za taką listę gier, no to w sumie czemu nie? Jest to może kolejny ruch ze strony Sony, które będzie faktycznie zmierzać do konkurencji w końcu z tym Game Passem, bo tak to zostawało w tyle, a tutaj w końcu coś zaczyna robić. Również tutaj zaczynają coś robić Insomniac Games, czyli ci odpowiedzialni za Spidermana na konsolki Sony, bo oni są odpowiedzialni za grę Marvel's Wolverine, za którą ma być odpowiedzialny scenarzysta gry Spec Ops The Line. We wrześniu zeszłego roku zapowiedziano ekskluzywną dla konsoli PlayStation 5 grę Marvel's Wolverine, za którą odpowiada studio Insomniac Games, czyli jak powiedziałem, twórcy m.in. Marvel's Spider-Man. Choć wciąż nie znamy daty premiery, właśnie dowiedzieliśmy się, kto będzie zasiadał na stołku reżysera narracyjnego projektu, otrzymawszy awans ze stanowiska głównego scenarzysty dzięki PlayStation Lifestyle. Jest nim nie kto inny jak sam Walt Williams. W przeszłości opracował on także przy Star Wars Battlefront 2, Bioshocku 2 i niesprawiedliwie zapomnianym The Darkness 2. Jednak jego największym osiągnięciem jest bezsprzecznie gra Spec Ops The Line, do której wraz z Richardem Perezem napisał scenariusz inspirowany literackim jądrem ciemności. Choć na premierę zebrało umiarkowane pozytywne recenzje, to dzisiaj, po wielu latach, uważana jest ta produkcja za ponadczasową klasykę i ma oddane grono fanów, ze względu na fabułę i narrację właśnie. Czego jeszcze mogliśmy się dowiedzieć o Marvel's Wolverine od września? Między innymi był tweet Mike'a Joshona, czyli głównego animatora gry z zeszłego miesiąca, który zwiastuje, że sesje motion capture do owej produkcji mogły już wystartować. Jeszcze wcześniej deweloperzy zapowiedzieli, iż tytuł ten opowie historię przeznaczoną dla dorosłych odbiorców. I angaż Walta Wilsona dobrze koresponduje z ową deklaracją. Na koniec przypomnę, że Insomniac Games pracuje obecnie także nad grą Marvel's Spider-Man 2. No i tutaj mnie oczywiście trochę niepokoi to, że jedno studio jest odpowiedzialne za 2 lub 5 gier naraz, bo nie wiem, jeśli uważają, że są w stanie pociągnąć te dwie gry i doprowadzić je w pełni do końca i wypuścić dobre jakościowo produkcje, no to okej, no ale jeżeli mają iść na ilość, a niekoniecznie na jakość, no to co dowodzi na przykład Cyberpunk, że to jednak się nie opłaca.
Ale tutaj naszemu polskiemu studiu jak najbardziej się będzie opłacać stworzyć produkcję Silent Hilla dwójkę od Konami. I tutaj też opowiem troszeczkę o The Medium, który właśnie jest od tego samego studia, które zyskało parę statuetek na polskim Digital Dragons. Podczas targów Digital Dragons 2022, czyli kolejnej edycji organizowanej przez Krakowski Park Technologiczny, cyklicznej imprezy dedykowanej głównie polskim twórcom gier, tradycyjnie rozdano Digital Dragons Awards. Nagrodzone zostały rodzime produkcje i studia, lecz nie zabrakło również statuetek w kategorii najlepszej pozycji zagranicznej czy wyróżnienia specjalnego. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że aż 3 nagrody powędrowały na konto The Medium studia Bloober Team, a więc twórców Obserwatora, Blair Witch czy cyklu Layers of Fear. Przede wszystkim owa inspirowana serią Silent Hill gra okazała się najlepszą rodzimą produkcją zeszłego roku, pokonując takie tytuły jak Kroniki Martiny, Czarnobylit, Car Mechanic Simulator 2021 itp. itd. Ponadto produkcja została wyróżniona za projekt oraz ścieżkę dźwiękową. Warto również zaznaczyć, że Ghost Runner od studia One More Level zwyciężył w kategorii najlepszej gry niezależnej minionej dekady. No i właśnie te sukcesy, jakby nie było, sprawiają coraz to bardziej, że The Bloober Team zasługuje na to jak najbardziej, żeby zrobić Silent Hilla dwójkę. Ale czy tak faktycznie będzie, to tutaj mamy teraz w tym momencie, przytoczę wam kolejną dawkę informacji na ten temat, bo historia się dalej toczy. Więc zobaczymy, jak się zakończy. Po sieci od dłuższego czasu krążą plotki, według których Bloober Team ma odpowiadać za produkcję remake'u kultowego Silent Hilla 2. Doniesienia zyskują na wiarygodności, więc pytania na ten temat regularnie kierowane są bezpośrednio do firmy. Teraz odniósł się do nich Piotr Bambino, czyli szef polskiego studia. CEO Bloober Team został zapytany o ewentualną produkcję Silent Hilla 2 przez serwis IGN podczas konferencji Digital Dragons. Bambino nie odpowiedział bezpośrednio na zadane pytanie, lecz ton wypowiedzi sugeruje, że coś rzeczywiście jest na rzeczy. Wypowiedź, w której Bambino stwierdził, że w przyszłości dowiemy się o nowych projektach oficjalnie, może sugerować, że tak naprawdę już o nich wiemy, lecz jest to jedynie swoista tajemnica Poliszynela. Równie dobrze może to być jednak tylko niefortunne sformułowane zdanie. Na ten moment trudno jednoznacznie stwierdzić, która z opcji jest właściwa. Oprócz tego Bambino stwierdził, że nieważne, czy mowa o tytule oryginalnym, czy o korzystającym z uznanej marki, zawsze będą one miały w sobie ducha Bloober Team. Studio nie zamierza imitować stylu innych producentów, nawet korzystając z obcych marek. Zamierza iść własną drogą. Ewentualny remake Silent Hill 2 może więc okazać się produkcją, która będzie w dużym stopniu różnić się od kultowego oryginału. No i to jest właśnie to, co mówiłem nieraz na moich live'ach, że nasze polskie studia Idą pod prąd, ale co się okazuje często, że to pod prąd jest to dobry kierunek, mimo tego, że nie jest on uznany na przykład od razu, co przykładem może być gra This War of Mine chociażby, która no, oczywiście spotkała się z dużym entuzjazmem na początku, ale na przykład teraz przez wojnę na Ukrainę zyskała ona jeszcze większy rozgłos. Jest jeszcze bardziej popularna, a drugie takie podobnej gry, no to trochę ze świecą szukać. Także to jest to, co też nieraz mówiłem. Bambino odniósł się także do innych projektów Bloober Team. Studio pracuje bowiem nie tylko nad grą we współpracy z Konami, deweloperzy tworzą także całkowicie nowe IP, którego wydaniem zajmie się Private Division. Oprócz tego w fazie preprodukcji znajduje się kolejny tytuł, o którym nie wiemy jednak kompletnie nic. Możemy za to spodziewać się, że wymienione gry będą w dużym stopniu różnić się od wcześniejszych dzieł studia. Bambino wyznał bowiem, że firma zamierza wpłynąć na nieznane dla niej wody. Studio Bloober Team zamierza stopniowo odchodzić od symulatorów chodzenia, z jakich do tej pory było znane. Bambino podał zresztą przykład gier, które mogą stanowić wzór dla studia. Tytułem tego rodzaju ma być chociażby Hellblade: Senua's Sacrifice. Na razie muszą nam wystarczyć jedynie te słowa, ponieważ nie doczekaliśmy się jeszcze zapowiedzi kolejnych gier studia. Być może niedługo ulegnie to jednak zmianie. No na przykład ten sukces The Medium i te inne sukcesy, które to studio odnosi, to może powodować tylko i wyłącznie to, że będą oni szli właśnie w tym swoim specyficznym, ale dobrym kierunku. Jak dla mnie jest to jak najbardziej godne pochwały i jak najbardziej jestem za. Natomiast tutaj chyba nie wszyscy są za tym, żeby powstał remake The Last of Us. Bo dochodzą do nas coraz to bardziej różne informacje i nie jest to takie pewne, jak na przykład zapowiadałem w poprzednim odcinku Game Newsa. Wygląda na to, że pierwsze The Last of Us w końcu otrzyma wersję na PlayStation 5. Po ostatnich plotkach głos w tej sprawie zapowiedział Jeff Grubb w trakcie podcastu Kinda Funny Games. Popularny i wiarygodny dziennikarz serwisu VentureBeat zdradził, że jego źródła potwierdzają debiut The Last of Us Remake jeszcze w tym roku. O odświeżonej wersji The Last of Us słyszymy już od kilku miesięcy. Projekt rzekomo zdążył już zmienić dewelopera z Visual Artists Service Group na Naughty Dog, czyli twórców oryginału. Ostatnią spekulację na temat remake'u rozbudził jeden z członków pierwszego z tych studiów, które wciąż pomaga w pracach nad projektem. Wcześniej w styczniu informator Tom Henderson wspomniał o premierze gry w 2022 roku. Zaznaczmy, że to nieoficjalna informacja, na razie nie ma żadnego potwierdzenia, że The Last of Us Remake w ogóle powstaje. Owszem, Jeff Grubb wielokrotnie przekazywał wieści, które później okazały się zgodne z prawdą. Niemniej najlepiej jest poczekać na oficjalne ogłoszenie Sony w tej sprawie.
Albo w sumie studia Naughty Dog, bo to jedno z tych dwóch może to oficjalnie ogłosić. No ja mam nadzieję, że powstaje i powstaje przede wszystkim w wersji też na PC, bo tutaj jedynie tyle wiemy, ile wam tutaj mówię. No zobaczymy, poczekamy, zobaczymy. No i natomiast już w woli zakończenia chcę wam opowiedzieć o pewnej produkcji, której po prostu nie mogę nie wspomnieć, bo jest tak specyficzna i tak, tak ciekawa. Mianowicie, czy widzieliście trailer z Hooked on You, czyli możliwości randkowania pomiędzy kryminalistami a ładnymi paniami, które też mają swoją specyficzną historię? Nie? No to zapraszam do obejrzenia i do wysłuchania mnie do końca, bo gra jest naprawdę ciekawa i specyficzna. Behavior Interactive, czyli studio odpowiedzialne m.in. za Dead by Daylight, zapowiedziało podczas wydarzenia rocznicowego nową grę i jest to tytuł, którego nikt się nie spodziewał. Twórcy jednego z najsłynniejszych horrorów multiplayer latem tego roku wydadzą symulator randkowania z zabójcami w roli obiektów naszych zainteresowań. Hooked on You żartobliwie nawiązuje tytułem do mechaniki obecnej w DBD. Ma pozwolić graczom budować emocje, relacje z postaciami, których przywykliśmy unikać jak ognia. Fabuła rozegra się na wyspie zabójców, w wakacyjnym raju, gdzie woda jest krystalicznie czysta, a pogoda zawsze dopisuje, będąc przeciwieństwem strasznych lokacji, do których przywykliśmy w DBD. Na tych prawdziwych wakacjach swoje umiejętności podrywu będziemy mogli przetestować na czterech znanych nam postaciach. W kostiumach kąpielowych i z uśmiechem na twarzy pojawią się m.in. Trapper, Łowczyni, Zjawa i Widmo. Według twórców największym wyzwaniem ma być dobieranie odpowiednich słów, które pozwolą zabójcom podzielić się z nami swoimi największymi odczuciami. Na podstawie naszych wyborów każda z postaci będzie mogła zakochać się w nas, uznać nas za godnych przyjaźni lub poczuć do nas kompletną niechęć. A niechęć ze strony zabójców nie wróży nic dobrego. Tropikalna przygoda w uroczej kreskówkowej grafice pojawi się na Steamie w niedalekiej przyszłości. Znajdź miłość lub zgiń. Próbując tymi słowami twórcy opisują Hooked on You. Czy jesteście zachęceni? Bo ja jak najbardziej tak. No jest to bardzo specyficzna produkcja, no mówię, to po prostu nie mogę nie opowiedzieć, ale to już tyle z mojej strony. Dziękuję wam za wysłuchanie mnie. I co? Trzymajcie się, życzę wam kolejnego udanego tygodnia. No i widzimy się albo na live'ach, albo na YouTubie przy okazji różnych serii z gier, które aktualnie wychodzą. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!